A teraz troszeczkę zmienimy temat i wrócimy do pozwów, które złożył pan przeciwko Platformie Obywatelskiej, dwóm posłom, Arkadiuszowi Myrsze i Robertowi Kropiwnickiemu. Co się wydarzyło? Czy nie wiem, ktoś odpowiedział na ten pozew i czego jeszcze dotyczą, proszę przypomnieć.
To nie tylko pozew przeciwko Platformie, przeciwko dwóm posłom, to również 5 prywatnych aktów oskarżenia. Przeciwko redaktorowi Tomaszowi Lisowi, przeciwko Janowi Śpiewakowi, przeciwko Piotrowi Kupsiowi. To jest człowiek, który tutaj w Szczecinie działa, jest takim lokalnym lewicowcem. I chcę po prostu pokazać, że jeśli my mamy jakieś określone wartości, są to wartości w moim przypadku konserwatywne, jestem katolikiem, to nie można nas znieważać tylko dlatego, że te wartości reprezentujemy. I nawet takie osoby z pierwszych stron gazet jak Tomasz Lis muszą się liczyć z tym, że nie są jakimiś wyjątkowymi osobami, których prawo nie dotyczy. Nie są jakąś też kastą nadzwyczajną i że jeśli obrażają zwykłego obywatela, w tym przypadku Tomasz Lis nazwał mnie naziolem, no to nie będzie na to zgody i trzeba po prostu walczyć o swoje prawa, trzeba walczyć w sądzie o swoje prawa. Ja liczę, że te osoby, które mnie znieważały, mówiły na mnie faszysta, nazista, masa różnych tego typu epitetów, one po prostu odpowiedzą w sądzie i będą po prostu musiały za to słono zapłacić. Jest to również ośrodek monitorowania zachowań rasistowskich, ksenofobicznych, który w ciągu miesiąca opublikował o mnie około 20 wpisów takich totalnie hejterskich, nazywając mnie rasistą, ksenofobem, totalnie wymyślone, absurdalne zarzuty. A jeśli chodzi o Platformę Obywatelską, no to to są po prostu kłamstwa posłów tej partii, Roberta Kropiwnickiego, Arkadiusza Myrchy, którzy stwierdzili, że jestem chroniony przez ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego, że korzystam z jakiejś ochrony, że wprowadzam do internetu za pieniądze Ministerstwa Sprawiedliwości jakiś hejt oraz że tworzyłem jakieś materiały na jakiś portal, którego nawet dobrze nie znam. No to po prostu totalnie wymyślone rzeczy przedstawione na konferencji prasowej w Sejmie przez posłów. No to nie ma zgody na coś takiego. No trzeba walczyć o swoje dobre imię i ty po prostu spotkam się z tymi ludźmi w sądzie. Ja oczywiście wezwałem wcześniej tych posłów do skorygowania tego, co powiedzieli, do zamieszczenia przeprosin. Nie zrobili tego, więc wystąpiłem na drogę sądową.
Tych ataków na pana od początku jest dużo. Jak pan kandydował do Rady Miasta, też pojawiły się i tę sprawę pan wygrał. Dlaczego pan jest celem tych ataków, takich skondensowanych? Jak pan sądzi?
Znaczy, im więcej działalności, im więcej pokazywania, że dla kogoś bardzo ważne są wartości konserwatywne, wartości katolickie, tym po prostu więcej ataków. Oni nie tolerują takiej odmienności, można tak powiedzieć. Dla nich ten lewicowy ich światopogląd jest światopoglądem, który każdy powinien dzisiaj realizować w życiu publicznym. Ja się na to nie zgadzam, ja się temu totalnie przeciwstawiam, przeciwstawiam się politycznej poprawności, dlatego od samego początku, no przypomnijmy, że w czasie kampanii wyborczej, tej poprzedniej, wygrałem z Platformą Obywatelską, musieli mnie przepraszać i wpłacili 10 tysięcy złotych na jedną ze szczecińskich organizacji pożytku publicznego. No i po prostu mnie usilnie zwalczają. Są to posłowie, są to media typu OKO.press, typu Gazeta Wyborcza. Niestety no, nie wiem, dlaczego to robią, ale będę z tym konsekwentnie walczyć również w sądzie.
Powiedział pan kilka razy dzisiaj o sobie konserwatysta. Strefa wolna od nienawiści. Dzisiaj protest przed Urzędem Miasta, środowisko LGBT.
Liczę, że takie strefy powinny powstać, wolne od nienawiści wobec między innymi katolików, powinny powstać w całej Polsce. Musimy przypomnieć, że na tych protestach związanych z osobami LGBT pojawiają się takie rzeczy jak Matka Boska Częstochowska w tęczowej aureoli, znieważanie Najświętszego Sakramentu, kpiny z mszy świętej. Teraz w Warszawie stanęła taka konstrukcja, gdzie Matka Boska stoi pośród grzybków halucynogennych. No to jest uderzanie w nasze wartości. Ja zostałem wychowany w wierze katolickiej. Matka Boska to jest no czymś tak jak dla mnie jak matka. Tak? Jeśli ktoś atakuje Matkę Boską, no to atakuje tak jakby moją matkę. Ja się na to nie mogę godzić i te osoby po prostu prowokują. Oczywiście sprzeciwiam się wszelkim aktom przemocy, które miały niedawno miejsce na przykład w Białymstoku.
Ten sprzeciw jest odbierany jako atak wtedy.
Nie wiem, no dla mnie powinniśmy się sprzeciwiać ideologicznie, bo to jest ideologiczna po prostu niestety wojna. Oni kpią z naszych wartości, a my mamy się patrzeć i temu i przyglądać zupełnie bezczynnie. Uważam, że państwo polskie powinno zweryfikować to, jak finansowane są różne organizacje, które wspierają właśnie ideologię LGBT, które wspierają przyjmowanie na przykład do Polski migrantów. No bo to duża część finansowania tych organizacji pochodzi niestety z zagranicy, a to są to organizacje, które uderzają w działalność obecnego rządu, czyli zagranica wpływa tak jakby na naszą lokalną tutaj politykę. To jest coś, co trzeba zdecydowanie zmienić.
Trwa kampania wyborcza. I tak króciutko na koniec, jaka to będzie kampania? Ostra czy merytoryczna, czy niemerytoryczna ostra?
Z naszej strony, czyli ze strony Zjednoczonej Prawicy, Solidarnej Polski, Prawa i Sprawiedliwości, Porozumienia, to już jest kampania merytoryczna, ponieważ mamy program od 2014 roku, który konsekwentnie realizujemy. Teraz przedstawiamy coraz to nowe pomysły wyborcze, które są realizowane, a ze strony opozycji nie wiemy nawet, jak oni pójdą do wyborów. Do dzisiaj nie potrafili wskazać nawet jedynek na swoich listach. Nie wiedzą, kto z kim będzie na tych listach. Zastanawiają się, co zrobić w tej chwili zapewne, żeby gdzieś tak odłączyć tą łatkę tej skrajnej lewicy od Platformy Obywatelskiej, która już na dobre do nich przylgnęła. Po tym, no co robili w ostatnich miesiącach, co robi Rafał Trzaskowski w Warszawie.
I dziękuję bardzo do takiej rozmowy i podobnych. Pewnie będziemy w naszym studiu wracać. Radny Szczecina Dariusz Matecki był Państwa i moim gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.